W tym momencie prowadzona jest tajna wojna, w której bierzesz udział, o której najprawdopodobniej nawet nie masz pojęcia. Nie zdajesz sobie z niej sprawy, ponieważ wszyscy ci, którzy stoją za tym wszystkim, robią wszystko, co w swojej mocy, aby ich prawdziwe intencje nie wyszły na jaw. Ostatnimi czasy coraz więcej popularnych influencerów, którzy próbują promować te tradycyjne męskie wartości, jest wyciszanych. Andrew Tate, Hamza, Iman, a teraz i również mój kanał jest demonetyzowany. A więc jak widzisz, każdy z nas mówi rzeczy, których ktoś nie chce, abyśmy mówili i próbuje nas przed tym powstrzymać. Ale dlaczego próbują to zrobić i kim oni w ogóle są? Kim są ci ludzie i dlaczego próbują nas wyciszyć? I aby odpowiedzieć na to pytanie, postanowiłem zagłębić się głęboko w spirale informacji, aż do książek historycznych. Przestudiowałem wszystkie najważniejsze wojny, aby dojść do jednoznacznej konkluzji, że powodem dla tych wszystkich wojen nie była religia, nie były pieniądze czy też wolność. Źródłem każdej wojny w przeszłości było czyjeś pragnienie do kompletnej kontroli i władzy. I nie było to pragnienie kontroli jednego narodu nad drugim, czy też pragnienie narodu do kontroli swoich ziem. Aczkolwiek było to pragnienie naprawdę małej garstki ludzi, aby uzyskać kontrolę nad wszystkim, co tylko się da. Od wojen prowadzonych przez Rzymian po zimną wojnę. Za każdą z tych wojen stała mała grupka ludzi, posiadająca swoje własne, ukryte intencje, które były maskowane fałszywymi ideałami. Kim jest ta mała garstka ludzi, która kontroluje cały świat zza kulis? Cóż, nie można ich nazwać w żaden sposób, ponieważ nikt ich nie widzi, bo działają w cieniu. Ich twarzą są ich małe marionetki, czyli politycy, media, popularni aktorzy i celebryci. To przez nich właśnie przekazują i propagują swoją propagandę, która pomaga im zrealizować ich tajemny i mroczny plan. I większość osób najprawdopodobniej przestałoby szukać tutaj. Aczkolwiek ja, jako że jestem osobą naprawdę dociekliwą z natury, postanowiłem dokopać się trochę głębiej. Im głębiej wpadałem do otchłani informacji, tym więcej pytań zaczęło się pojawiać. Jak to możliwe, że byli w stanie kontrolować całą cywilizację przez wieki? I tutaj właśnie wszystko zaczęło nabierać naprawdę ciemnych kolorów. Wojny zawsze były częścią ludzkiej historii. I ich celem zawsze było uzyskanie kontroli. Aczkolwiek, co gdybym ci powiedział, że cała ta wojna z męskością, która teraz występuje i cała ta nagonka na męskość, cała ta próba zniszczenia męskości w społeczeństwie stała się już w przeszłości? Widzisz, wystarczy cofnąć się do szóstego wieku, gdzie Europa przechodziła przez naprawdę ciężki dla niej okres. Ten okres nazywał się Ciemne Wieki. I przedstawię Ci powód, dla którego to, co właśnie stało się wtedy, jest podobne do tego, co dzieje się teraz. I bardzo dobrze można by podsumować to, w jaki sposób byli traktowani oraz postrzegani mężczyźni wtedy przez cytat ówczesnego papieża Innocentego trzeciego. Jego słowa brzmiały tak. Bóg stworzył mężczyzn ze szlamu ziemi, elementu mającego mniejszą godność niż inne. Mężczyzna popełnia zdeprawowane czyny, przez które obraża Boga. Stanie się pokarmem dla robaków i masą zgnilizny, która na zawsze będzie cuchnąć i cuchnąć. Mężczyźni byli postrzegani jako zgniłe i cuchnące stworzenia, które nie wnosiły nic produktywnego do społeczeństwa, a więc nie zasługiwali na żaden szacunek. Czy to wszystko nie brzmi dla ciebie znajomo? <laughs> Ale spokojnie, to nie wszystko. Widzisz, większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, jak tak naprawdę ciemne były ciemne wieki. Miliony ludzi umarło poprzez choroby, głód i byli oni non-stop najeżdżani przez bardziej potężnych najeźdźców. Wielu ludzi wtedy myślało, że to początek apokalipsy. Ciemne wieki były aż tak ciemne, że przez pięćset lat, przez które trwały, nie dokonano żadnego rzeczywistego postępu w dziedzinie nauki, rozwoju oraz technologii. Gdzie jest nawet grono historyków, które byłoby skłonne stwierdzić, że ciemne wieki wcale się nie wydarzyły. I jest tak, ponieważ cywilizacja Europy zaliczyła wtedy tak mało postępu. Pomyśl nad tym przez chwilę. Czas pięciuset lat tak nieproduktywnego dla ludzkiego gatunku, że jest nawet grono ludzi, które twierdzi, że te pięćset lat nigdy nawet się nie wydarzyły. A wiesz, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że historia zatacza koło. Wystarczy, że popatrzysz się dookoła siebie. Masz nad sobą ludzi, którzy jeszcze niedawno mówili ci, jakie kraje możesz odwiedzić, co możesz widzieć na mediach społecznościowych i jaką temperaturę możesz sobie ustawić w domu. A do tego można zauważyć wyraźną cenzurę każdej z popularnych osób, które próbują naświetlić każdy z tych problemów. W celu pozbycia się oczywiście dezinformacji. Dobrym przykładem może być na przykład Andrew Tate, którego sprawa poszła tak daleko, że aż został on wtrącony do więzienia. Za oczywiście sfabrykowane oskarżenia, do których wciąż dzisiaj nie mogą znaleźć dowodu. A więc musisz sobie uświadomić, że z czasem będziemy mieli coraz mniej i coraz mniej wolności. Za niedługo będą oni nam mówić, ile razy w tygodniu możemy jeść mięso, brać prysznic i o której w nocy musisz iść spać. I wprowadzą każdą możliwą inną tyranię, na jaką tylko będą mieli ochotę. Wyobraź sobie na przykład system zaufania społecznego. Śledzi to, jak dobrym obywatelem jesteś, czytaj niewolnikiem. I zależnie od tego, jak dobrym niewolnikiem dla rządu jesteś, z tylu podstawowych rzeczy będziesz w stanie skorzystać, jak na przykład publiczny transport, czy też banki. A jeśli nie jesteś posłusznym niewolnikiem, to cóż, karta kredytowa? Zablokowana. Dostęp do internetu? <laughs> Możesz tylko pomarzyć. Jeśli myślisz, że to wszystko przesada i że nie ma szans na to, że to kiedykolwiek się wydarzy, to pomyśl jeszcze raz i popatrz dookoła siebie, bo to już się dzieje. Dobrym przykładem na przykład są Chiny, gdzie taki system zaufania społecznego już jakiś czas temu został wprowadzony. I nawet nie zacząłem jeszcze rozmawiać o najbardziej efektywnym sposobie kontroli, który oni używają, aby zrobić z ciebie niewolnika i mieć nad tobą pełną kontrolę. Widzisz, czasy się zmieniły od szóstego wieku i ludzie wyewoluowali, ale i również techniki masowej kontroli wykorzystywane przez właśnie tą garstkę ludzi. No bo jednak dawniej kontrolowanie społeczeństwa było dużo łatwiejsze, jako że nie posiadali oni żadnych innych źródeł informacji poza tymi, które ty chcesz, żeby oni posiadali. Nie było wtedy książek i tak naprawdę bardzo mała garstka ludzi potrafiła wtedy pisać oraz czytać. A to oznaczało, że wszystko, co powiedział jakiś autorytet, jak na przykład papież czy też kościół, było traktowane jak świętość. I choć dziś wciąż autorytety tacy jak na przykład politycy czy też celebryci są wykorzystywani do tego, aby propagować ich fałszywe poglądy, to wiemy, że dziś ten sposób nie jest aż tak skuteczny jak tysiąc pięćset lat temu. Widzisz, ci ludzie zaczynali sobie zdawać sprawę z tego, że zaczynają tracić kontrolę nad swoimi niewolnikami, a więc zaczęli szukać nowych rozwiązań. I z pomocą przyszła im technologia. Technologia, za pomocą której stworzyli najlepsze i świetnie ukryte narzędzie do masowej kontroli, jakiekolwiek wcześniej widział świat. Narzędzie tak efektowne, że zniewoliło ono siedemdziesiąt pięć procent całej ludzkiej populacji. I przekonali oni ludzi do tego, aby korzystali oni z tego narzędzia, wierząc, że jest ono dla nich dobre. I tym narzędziem jest internet. Aczkolwiek nie internet sam w sobie, ale to, co za pomocą tego internetu można znaleźć, czyli rzeczy takie jak media społecznościowe, pornografia oraz gry komputerowe. Każda z tych rzeczy jest wykorzystywana jako narzędzie masowej kontroli nad młodymi mężczyznami. Jest wykorzystywana jako narzędzie do pozbywania mężczyzn jakiejkolwiek męskości poprzez zniewalanie ich w ich strefie komfortu. Widzisz, każda z tych rzeczy ma na celu zasymulowanie ci sukcesu, który powinieneś osiągnąć w prawdziwym życiu. Każda z tych rzeczy ma na celu sprawić, abyś ty poczuł się, jak gdybyś już osiągnął ten sukces, podczas gdy tak naprawdę go nie osiągnąłeś. Co sprawia, że my, jako młodzi mężczyźni, zamiast wychodzić na zewnątrz i przechodzić przez cały ten ból i poświęcenie, aby osiągnąć te cele, my pozostajemy w naszych strefach komfortu, przez co stajemy się coraz słabsi i coraz słabsi. Bo widzisz, cały ten ból oraz dyskomfort, przez jaki my musimy przejść, aby osiągnąć te cele, to on właśnie sprawia, że my stajemy się silnymi mężczyznami. Bo tylko poza swoją strefą komfortu jesteś w stanie się rozwinąć. Aby osiągnąć coś, czego jeszcze nigdy nie osiągnąłeś, musisz zrobić coś, czego jeszcze nigdy nie zrobiłeś. A więc wszystkie te złe nawyki, jak pornografia, media społecznościowe oraz gry komputerowe, zamykają nas w tej strefie komfortu, pozbywając nas tego całego bólu oraz dyskomfortu, który zrobiłby z nas silnych i wartościowych mężczyzn. I robią z nas niewolników, uzależniając nas od przyjemności, której nam dają. Co z kolei sprawia, że my nie mamy jakiejkolwiek motywacji do tego, aby wyjść na zewnątrz i odmienić swoje życie na lepsze. Widzisz, to nie twoja wina, że jesteś uzależniony od tych rzeczy. Świat dzisiaj jest dosłownie tak zaprogramowany, abyś ty wręcz nie miał szans od nich być nieuzależniony. No chyba że wiesz, że te rzeczy to pułapka i ich unikasz. Aczkolwiek pamiętaj również o tym, że to tylko i wyłącznie twoja wina, jeśli podejmiesz wybór, aby dalej być od nich uzależnionym, aby dalej być ich niewolnikiem. Większość ludzi dzisiaj nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że są niewolnikami, ponieważ najlepszy sposób na to, aby utrzymać kogoś swoim niewolnikiem, to aby przekonać go, że wcale tym niewolnikiem nie są. Dlatego właśnie tak często słyszysz zdania takie jak na przykład pornografia i masturbacja jest zdrowa. Jedna godzinka gier komputerowych dziennie wcale ci nie zaszkodzi. To w porządku być słabym i leniwym. Próbują ci to wszystko wmówić, abyś ty dalej pozostał przegrywem. Bo im dłużej jesteś przegrywem, tym dłużej jesteś ich niewolnikiem, z którego mogą zarobić. Widzisz, ich plan zniewolenia społeczeństwa jest podzielony na trzy etapy. Pierwszy to współczesne zniewolenie poprzez technologię oraz dług społeczny. Drugi to uciszanie oraz cenzurowanie ludzi, którzy się temu sprzeciwiają. I trzeci to ostateczna kontrola. Sam jesteś pewnie w stanie zauważyć, na którym etapie właśnie jesteśmy. A ostatni etap skończy się na tym, że system zaufania społecznego, który już jakiś czas temu został wprowadzony w Chinach, zostanie również wprowadzony u nas. Przez co wtedy nie będziesz już mieć żadnej prywatności. Będą w stanie oni pozbawić cię nawet twojej możliwości do podróżowania, co doprowadzi do tego, że będą w stanie oni wyciszyć dosłownie każdego, kto będzie próbował sprzeciwić się ich planowi. I jeśli nie sprzeciwimy się temu i nie powstrzymamy tego, to kto wie, ile następnych wieków nie będzie wyglądać dla nas optymistycznie. I ta mała garstka ludzi już ma swoje marionetki na odpowiednich miejscach. No bo jednak bądźmy szczerzy, jedno z największych mocarstw świata, czyli Stany Zjednoczone, są rządzone przez starca z demencją, który najprawdopodobniej już nosi pieluchy i nie wie, co się wokół niego w ogóle dzieje. Inflacja, ceny paliw, wody oraz pożywienia są jednymi z największych w historii. A rządy dalej dodrukowują więcej pieniędzy, jak gdyby nic się nie działo. Co oczywiście nie polepsza sytuacji. A w Kanadzie sytuacja jest coraz gorsza. Kiedy w Kanadzie kierowcy ciężarówek postanowili zrobić strajk, ich konta bankowe oraz konta bankowe wszystkich tych, którzy ich wspierali, zostały zamrożone. W skrócie, świat rozpada się na naszych oczach, tak jak oni chcą, aby on się rozpadał. I możesz mnie teraz zapytać, no dobra Kacper, ale co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Po pierwsze, powinieneś myśleć o rozwiązaniu kilka lat temu, kiedy zamknęli cię w domu jak jakiegoś szczura w klatce, tylko i wyłącznie dlatego, bo na zewnątrz panowała zwykła grypa. Ale jeśli tego nie zrobiłeś, to wciąż jest światełko na końcu tunelu. Historia zatacza koło i może być to dobra lub zła rzecz, w zależności od tego, jaki kierunek obierze historia. I to właśnie teraz od nas zależy, jaki kurs ona obierze. A więc pytanie to, jak to zrobić? Jak poprowadzić historię w odpowiednim kierunku? Odpowiedź na to pytanie była zawarta w jednej z moich książek od historii. Widzisz, po ponad pięciuset latach życia w ciemnych wiekach, mężczyźni mieli dość tego, jak byli postrzegani przez całe społeczeństwo. Byli postrzegani jako grzeszne i bezużyteczne stworzenia. Mieli dość tego, że żyli jako niewolnicy małej garstki ludzi, którzy nie zasługiwali na całą tą władzę. Słyszałeś kiedyś powiedzenie, że ciężkie czasy rodzą silnych mężczyzn? No to właśnie wtedy mężczyźni zaczęli sobie znowu zdawać sprawę ze swojej siły i ze swoich możliwości. I wtedy właśnie powstał nowy rodzaj człowieka, nowy rodzaj mężczyzny. I nazywał się on mężczyzną renesansu. Mężczyźni renesansu wyznaczyli nowe granice odnośnie tego, co można było osiągnąć w dziedzinie nauki, sztuki, architektury oraz biznesu. Mężczyźni zaczęli znów być postrzegani jako stworzeni na podobieństwo do Boga. Mężczyźni renesansu byli motorem napędowym ery, w której ludzkość rozwinęła się w zastraszającym tempie. Erze renesansu. Mężczyźni renesansu zakończyli erę niewolnictwa i uwolnili się z kajdan elit. I jak udało im się tego dokonać? Po pierwsze, zaczęli się im sprzeciwiać i zaczęli kwestionować to, w jaki sposób byli postrzegani mężczyźni. Po drugie, poprzez swoje wynalazki oraz rozwój byli w stanie zniszczyć monopol informacyjny Kościoła, czyli główne narzędzie masowej kontroli nad społeczeństwem. A jakie to były wynalazki? Jednym z nich była prasa drukarska Gutenberga. Przed wynalezieniem prasy drukarskiej, aby napisać książkę, trzeba było zarżnąć całą trzodę owiec, co było całkiem drogie. Podczas ciemnych wieków wciąż i tak większość ludzi nie potrafiła czytać. Jedyni, którzy potrafili czytać i pisać, pochodzili z bogatych rodzin lub byli związani w jakiś sposób z kościołem. Ci, którzy pisali lub posiadali książki, dbali o nie jak o najdroższy skarb. Książka wtedy przeważnie posiadała od około dziesięciu do piętnastu kopii, a więc ich wartość była ogromna. Ale dzięki wynalazkowi Gutenberga od teraz można było produkować książki za naprawdę małe sumy pieniędzy i czytanie stało się rzeczą powszechną. Wiedza była powszechnie dostępna, dzięki czemu coraz więcej ludzi było w stanie uwolnić się z kajdan propagandy. Co sprawiło, że dotychczasowa propaganda, jaką promował Kościół, przestała być akceptowana. Ludzie mieli teraz już inne źródła informacji, przez co byli w stanie odróżnić prawdę od propagandy, przez co coraz więcej ludzi zaczęło się budzić. A więc teraz już powinieneś zrozumieć, dlaczego ci ludzie tak bardzo boją się tych, którzy publicznie sprzeciwiają się ich celom. W szczególności mężczyzn, którzy przekonują innych mężczyzn do krytycznego myślenia zamiast ślepego podążania za propagandą. A więc wszystko to, co dzieje się teraz, stało się już w przeszłości. Ci ludzie rozumieją, że to właśnie w ten sposób stracili kontrolę nad społeczeństwem i nie chcą, aby historia zatoczyła koło. Mężczyźni renesansu doprowadzili do końca ciemnych wieków i rozpoczęli jedną z najpiękniejszych, jak nie najpiękniejszą erę w historii ludzkości. I po raz pierwszy w historii duma i pewność siebie, jaka wynikała z osiągnięć mężczyzn, nie była postrzegana jako grzeszna. Czy nie uważasz, że życie w tej erze byłoby przepiękne? Życie w erze, w której jesteś wychwalany za swoje ambicje, za swój rozwój, za swój sukces, za swoją motywację do stania się kimś wielkim.
za swoją chęć do dbania o innych i nie jesteś nazywany przez to toksycznym? A więc jeśli zgadzasz się z tym, co teraz powiedziałem, to to jest chyba najważniejsza wiadomość, jaką musisz usłyszeć. Historia się powtarza, a przed nami są dwa kierunki, w które może zmierzyć. Jednym są kolejne ciemne wieki, w którym znowu społeczeństwo pozbawi mężczyzn jakichkolwiek ambicji, powstrzyma ludzkość przed rozwojem, co z kolei sprawi, że powstanie kolejne pokolenie niewolników i jeśli się to stanie, to kolejne ciemne wieki będą kilkaset razy gorsze niż te, które stały się tysiąc pięćset lat temu. Lub mamy też drugi scenariusz. Scenariusz, gdzie wstępujemy w nowy renesans. Gdzie ludzkość powróci do wychwalania cech charakteru prawdziwych mężczyzn. A więc jakie jest rozwiązanie w tej sytuacji? Rozwiązanie to aby stać się mężczyzną nowego renesansu. Mężczyzna nowego renesansu jest wolny. Wolny od wszelakich uzależnień. Jest silny, męski i ma wokół siebie braci, z którymi nieustannie się rozwija. To ostatnie jest naprawdę istotne, jako że w szczególności w dzisiejszych czasach jesteśmy bardziej samotni niż kiedykolwiek. I dlatego właśnie tak istotnym jest, abyśmy wokół siebie mieli ludzi, którzy mają podobny tok myślenia do nas. Potrzebujemy braterstwa, dzięki któremu będziemy nawzajem się motywować i wspierać w dalszym rozwoju. Jest nawet pewne przysłowie, które mówi, że jeśli chcesz iść szybko, to idź sam, ale jeśli chcesz iść daleko, idź z innymi. Powiedz mi, czy ty też masz czasami tak, że czytasz sobie na przykład jakąś książkę od historii i zastanawiasz się nad tym, czy ci ludzie wtedy sobie myśleli, że na ich temat będzie spisywana historia i ktoś kiedyś będzie czytał o ich historii? Jeśli tak, to chcę, abyś wiedział, że właśnie teraz przeżywamy taki moment. Właśnie teraz przeżywamy jeden z najważniejszych momentów w historii, od którego zależy cała reszta ludzkiej historii. I tylko i wyłącznie od ciebie zależy, po której stronie historii się znajdziesz. Czy po tej dobrej, czy może jednak po tej drugiej. I jest to wybór, który ty musisz podjąć. Tak naprawdę jedyny sposób na to, aby historia dobrze potoczyła się dla mnie, dla ciebie, dla twoich dzieci, wnuków, twojej żony i całego twojego rodowodu, to abyś ty sprzeciwił się całej tej propagandzie, sprzeciwił się całej tej mrocznej i złej agendzie i stał się silnym i wolnym mężczyzną. Mężczyzną, który popcha rozwój społeczeństwa do przodu. Mężczyzną, który powstrzyma elity od zniewolenia społeczeństwa. Mężczyzną, który zostanie wynagrodzony bogactwem i obfitością za to, że stał się silnym i wolnym mężczyzną i sprzeciwił się całej tej złej agendzie. I możesz mnie teraz zapytać, no dobra, ale co ma do czynienia mój rozwój z całą kartą historii? Ma to do czynienia, że jeśli jesteś silnym i niezależnym mężczyzną, to nie możesz stać się ich niewolnikiem. A kiedy nie mogą cię zniewolić, nie mają nad tobą żadnej kontroli. A teraz, gdzie mamy pokolenie słabych mężczyzn, którzy mogą być od tak uciszeni i zniewoleni, oni zyskują coraz większą kontrolę nad społeczeństwem. A więc zrozum, że jeśli nie zrobisz nic, aby stać się silnym i wolnym mężczyzną już dzisiaj, to nie ma wpływu tylko i wyłącznie na ciebie.
To ma wpływ na całą resztę twoich następnych pokoleń. A więc jeśli chcesz stać się silnym oraz wolnym mężczyzną, który sprzeciwi się całej tej mrocznej i wręcz satanistycznej agendzie, którą próbują zrealizować elity światowe, to musisz dołączyć do swoich braci i dołączyć do nowego renesansu. Nowy renesans to prywatna społeczność podobnie myślących ludzi, których misją jest stanie się silnymi i wolnymi ludźmi. Prywatna społeczność, którą stworzyliśmy, ponieważ jedyny sposób na to, aby sprzeciwić się tej złej agendzie, to aby zrobić to razem, w grupie podobnie myślących ludzi. Ponieważ sami nie jesteśmy w stanie nic zrobić, ale razem to już całkowicie inna bajka. Nowy renesans to miejsce, w którym poprowadzimy Cię krok po kroku do stania się silnym, niezależnym, wartościowym oraz wolnym mężczyzną. Nauczymy Cię tam, jak uwolnić się od swoich uzależnień, jak zbudować swoją wymarzoną sylwetkę, jak podnieść swoją atrakcyjność, swój testosteron oraz wiele, wiele więcej. Jest to dosłownie wszystko, czego potrzebuje młody mężczyzna, aby uwolnić się z kajdan swoich uzależnień i stać się mężczyzną nowego renesansu. Mężczyzną silnym, inteligentnym, atrakcyjnym oraz charyzmatycznym. A więc teraz nadszedł czas, abyś wybrał. Czy ta szansa, którą właśnie Ci przedstawiłem, to kolejna szansa, którą ominiesz i za rok będziesz się zastanawiał, co by było gdyby, czy może jednak podejmiesz odpowiedni wybór i przekonasz się, co mogło się wydarzyć w praktyce. Nagrywając ten film, szczerze martwię się o swoje media społecznościowe, jako że jak widzieliśmy do tej pory, wypowiadanie się na ten temat nie jest zbyt dobrym pomysłem i nie kończy się to zbyt dobrze. Już teraz mój kanał jest dosłownie non-stop demonetyzowany. Ale trudno, jeśli dzięki temu filmowi więcej ludzi się obudzi i zacznie w końcu coś robić ze swoimi życiami, to uznam, że było warto. Jeśli jeszcze oglądasz ten film, to wiedz, że od takich mężczyzn jak ja i ty zależy przyszłość całego naszego społeczeństwa. A więc proszę cię, abyś potraktował to poważnie i podjął działanie już dziś. A więc nie zwlekaj już dłużej, powstań razem z nami i dołącz do nowego renesansu.